Witam Cię uwodzicielu, witam Cię podrywaczu, witam Cię graczu w kolejnym moim wideo. Mamy już piękną wiosnę i o czym będziemy dzisiaj mówić? Otóż będziemy mówić o tym, że bardzo często jest tak, że analizujesz bardzo długo, czy warto jest podejść do danej kobiety, gdy ją zobaczysz. I wtedy jest coś takiego, że z jednej strony masz ochotę podejść, z drugiej strony myślisz sobie, a co ona pomyśli, co ona powie. Jak powie coś fajnego, no to jakby super. Jak będzie pozytywna reakcja, jak będzie negatywna reakcja i powie na przykład, że nie jest zainteresowana, no to jakby wtedy nie będziesz się czuł zbyt fajnie. I właśnie im dłużej to wszystko analizujesz, tym więcej się pojawia wymówek w Twojej głowie, tak? I w związku z tym to są wymówki pod tytułem, dlaczego miałbyś tego nie robić. I tymczasem co się okazuje? Okazuje się, że są sytuacje, i to bardzo często, że masz dosłownie 2 minuty, żeby zatrzymać tę dziewczynę, podejść do niej, przedstawić się, wymienić się numerem telefonu i umówić się z nią wstępnie na inny termin. Bo jeżeli nie zrobisz tego w ciągu tych dosłownie 2 minut, gdzie ona gdzieś tam pędzi, to ona ci po prostu zniknie w tłumie, wsiądzie do metra, pójdzie do sklepu, nieważne gdzieś tam, zniknie wśród innych ludzi i po prostu będziesz tego żałować, tak? Dlatego ważne jest to, żebyś zawsze w takiej sytuacji był przygotowany, żebyś był sprytny i żebyś działał szybko. I tutaj znowu nasuwa się taki temat, czy warto jest wychodzić specjalnie na podryw, czy po prostu robić to przy okazji. I to jest ważna kwestia, ponieważ to wszystko zależy od Twojego doświadczenia. Jeżeli jesteś początkujący, jeżeli w swoim życiu zrobiłeś, nie wiem, 3 podejścia do kobiet, no to wiadomo, że musisz wychodzić trochę, trochę więcej, że będziesz musiał wychodzić trochę częściej, trochę więcej praktykować, niż osoba, która ma już doświadczenie, która sobie swobodnie radzi z kobietami i osoba, która w takiej sytuacji, gdy widzi atrakcyjną kobietę, po prostu idzie i robi to podejście. Wiadomo, jedno podejście wejdzie, drugie nie, trzecie będzie takie pośrednie, powiedzmy dziewczyna nie będzie jeszcze wyrażała sygnałów zainteresowania, nie będzie do końca wiedział, czy ona z tobą chce pójść na randkę, czy nie chce, ale to wszystko nie ma znaczenia, tak? Znaczenie ma to, żebyś ty zawsze był w takiej sytuacji przygotowany. Albo żebyś był przygotowany do takich sytuacji, jeżeli one się pojawią w ciągu dnia.
I teraz po czym poznać, czy jesteś na takim etapie, że masz już to doświadczenie i możesz sobie działać tylko przy okazji, gdzieś tam na zakupach, czy wracając z pracy, czy z uczelni, czy może właśnie jesteś na takim etapie jeszcze trochę początkującym, gdzie powinieneś działać trochę więcej. Otóż jest prosta weryfikacja. Wyobraź sobie sytuację, że jesteś na ulicy, idziesz sobie chodnikiem i widzisz naprzeciwka piękną kobietę. I ta kobieta cię mija, ty się na nią patrzysz, ona się patrzy na ciebie, widzisz, że jest po prostu fajny, pozytywny klimat. I teraz pytanie, czy jesteś przygotowany, czy podchodzisz do niej, zatrzymujesz ją, mówisz jej jakiś komplement, czy mówisz jej jakieś swoje otwarcie ulubione, bo zakładam, że jeżeli podchodzisz do kobiet, to masz jakieś swoje ulubione otwarcia. Ja na przykład zawsze miałem takie pomysły i zawsze mam w głowie jakiś pomysł, co można fajnego powiedzieć. Tego też uczę na moim szkoleniu praktyk uwodzenia w dzień. Ale wyobraź sobie, że ktoś, kto jest już doświadczony, kto regularnie podchodzi, zatrzymuje tę dziewczynę, mówi do niej coś fajnego, coś zaczepnego, coś, co spowoduje, że ona ma ochotę go słuchać, że ma ochotę na więcej i ewidentnie, tak, bawi się włosami, cieszy się, po prostu widać ewidentnie, że tej dziewczynie się podoba to, że ten mężczyzna się w ogóle odważył i że do niej zagadał. I teraz pytanie, po której stronie ty chcesz być, po którym biegunie? Czy chcesz być gościem, który się dalej waha, który się kilka minut zastanawia, czy w ogóle podejdzie do tej dziewczyny, a w tym czasie jego mózg już wymyśli tyle wymówek, że po prostu te wymówki go zjedzą, w tym przypadku ciebie zjedzą. Czy chcesz być takim gościem, który już jest przygotowany, który już podchodził tyle razy, że on po prostu wie, w jaki sposób ta dziewczyna może zareagować, wie, że na ogół dziewczyny nie gryzą, nie drapią, że bardzo często się cieszą, że potrafią to jakby docenić i w razie obiekcji też potrafi sobie z tym poradzić, bo wie, że tych obiekcji nie jest 150 ani 200, tylko to jest kilka do kilkunastu bardzo podobnych obiekcji. Jeżeli przyjedziesz do mnie na szkolenie, spędzimy razem 3 dni, ja spokojnie się przygotuję, jakie to mogą być obiekcje, jakie testy mogą padać w trakcie takiego podejścia do kobiety. Na przykład, czy tak podchodzisz do każdej? Tego typu rzeczy, prawda? I my sobie to na szkoleniu na pierwszym dniu zawsze omawiamy, żeby Ciebie przygotować na takie sytuacje, tak? I dzięki temu później, jak będziesz w terenie, jak będziesz sam, jak nie będzie już obok Ciebie trenera, to będziesz w zupełności przygotowany na takie różne sytuacje, na takie testy właśnie ze strony kobiety. I teraz właśnie, jeżeli czujesz, że jesteś jeszcze na takim etapie początkującym, bo w swoim życiu wykonałeś kilka do kilkunastu podejść maksymalnie, odkąd się urodziłeś, <laughs> można powiedzieć, i tak naprawdę nie masz jeszcze takiej super kreatywności, nie masz jeszcze super pomysłów na to, jak te kobiety zagadywać, jak prowadzić z nimi rozmowy w taki intrygujący sposób, możemy Cię do tego przygotować. I w jaki sposób? Otóż w ramach programu z zakresu rozwoju osobistego, który ja rozwijam, jest to program Praktyk Uwodzenia w Dzień. Przez pełne 3 dni uczymy się tego, jak zagadywać, jak podchodzić do atrakcyjnych, nieznajomych kobiet w ciągu dnia. Pamiętaj, że teraz jest wiosna, dziewczyny mają dużo większe libido, Są dużo bardziej otwarte, czasami nawet dużo bardziej napalone. Czasami będzie tak, że przy podejściu będziesz widział, że ona się patrzy na ciebie zupełnie inaczej niż patrzyła się na przykład w zimie, jak gdzieś tam podchodziłeś, tak? Bo zakładam, że w zimie część z Was też jakieś podejścia wykonywała. W związku z tym, jeżeli będziesz chciał tutaj się przygotować do takiego ostrego działania z kobietami, żebyś się zahartował, przygotował, uodpornił na odmowy, uodpornił na zlewki i przede wszystkim, żebyś był przygotowany na różne warianty sytuacji, jakie mogą się wydarzyć, gdy podchodzisz do kobiety, to ja osobiście polecam Ci właśnie moje szkolenie praktyczne, praktyk uwodzenia w dzień. Przez 3 dni będziemy działać, będziemy zmieniać Twoje przekonania, będziemy poznawać kobiety, będziemy dobrze się bawić, bo całe szkolenie jest prowadzone w atmosferze przyjacielskiej, takiej powiedziałbym bardzo pozytywnej, no dzięki czemu będziesz czuł się dobrze, będziesz dużo szybciej wyluzowany i zobaczysz, że pierwszego dnia zawsze jest najtrudniej, ale już ten drugi i trzeci dzień to jest zupełnie inna bajka, bo właśnie wtedy schodzą z Ciebie te blokady, bariery, opory, właśnie wtedy pokonujesz te wszystkie wymówki, bo skoro już wiesz, skoro sam doświadczyłeś, że kobieta może fajnie reagować, może się cieszyć, gdy do niej zagadałeś, to w takim razie po co Ci te wszystkie blokady, prawda? Nie jest Ci to do niczego potrzebne. Wręcz przeciwnie, to co jest Ci potrzebne, to pozbycie się tych wszystkich blokad po to, żebyś po prostu nabrał kreatywności i luzu. Nie będzie kreatywności, nie będzie fajnych, kreatywnych pomysłów na otwieranie kobiet, jeżeli będziesz zablokowany. Dlatego tak ważne jest to, żeby tutaj solidnie przepracować Twoją sytuację. Jeżeli właśnie czujesz, że jesteś na etapie takim, gdzie dopiero zrobiłeś przez całe swoje życie kilka podejść, jeszcze nie masz tego doświadczenia, nie masz tego obycia z kobietami, szczególnie tak w ciągu dnia, jak to się mówi, na trzeźwo, bez alkoholu, w takich normalnych, codziennych sytuacjach. To są sytuacje, na które ja Ciebie przygotuję. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej odnośnie moich szkoleń, napisz do mnie na maila. Oczywiście kontakt@mikeuwodzenie.pl. Adres mailowy będzie również na końcu tego wideo. Napisz do mnie w wolnej chwili, ja wyślę Ci wszystkie szczegóły. A póki co dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego materiału do końca i widzimy się w kolejnym wideo. Cześć!